Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby z podznaku Koziorożca na horoskop na styczeń. Na styczeń, na nowy rok już sprawdzimy, kochani, jaka jest Wasza sytuacja, jak będzie wyglądała w styczniu, jakie są Wasze myśli, jakie jest stanowisko, jaka przeszłość, czyli co zostawiacie w starym roku. Zobaczymy, jaka jest teraźniejszość i perspektywy. Kochani, wszystkie osoby z podznaku Koziorożca, znak słoneczny, ascendent, księżyc, znak wedyjski, horoskop na styczeń dla Was. Zobaczymy, jaka jest główna energia na cały miesiąc. Wasza sytuacja w styczniu. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli co zostawiacie w starym roku. Teraźniejszość. Najbliższa przyszłość, perspektywy. Wasze nastawienie do tej sprawy. Czynniki zewnętrzne. Nadzieje lub obawy i rezultat. Wszystkie osoby z podznaku Koziorożca. Sprawdzamy. Tutaj zobaczcie, główna energia jest dla Was taka na styczeń, że szczęśliwie coś odchodzi od Was. Ktoś odchodzi, ktoś rezygnuje, ktoś na przykład już nie będzie chciał z Wami współpracować i to jest dla Was szczęście. No, ktoś Wam odpuszcza. Być może jeżeli macie jakąś taką trudniejszą sytuację z kimś, to jest ktoś, kto Wam odpuszcza. I to jest dla Was szczęście, że to jest ktoś, na przykład osoba jakaś, z którą nie chcecie współpracować, nie chcecie mieć z nią kontaktu, z tą osobą, albo nie chcecie być w relacji. Na przykład dowiecie się w styczniu, że to jest ktoś, kto wyjeżdża. Opuszcza na przykład to miasto, opuszcza ten kraj, opuszcza to miejsce pracy i to będzie dla Was szczęście. Szczęśliwie ktoś się od Was odsuwa, dystansuje. I to może być też taki dystans fizyczny, ale zobaczcie, macie słońce, koziorożce. To jest Wasz czas. No, pięknie macie. Słońce, czyli jest taka radość, czyli może być, patrząc na tą główną energię, taka sytuacja, że ktoś, kto odpuszcza, ktoś, kto właśnie wyjeżdża, ktoś, kto przestaje dzwonić, przestaje pisać, po prostu tej osoby już nie ma, bo może być tak, że to jest ktoś, kto przekieruje tą energię, którą wkładał w waszą relację albo w sytuację, która była z wami związana, przekieruje tą uwagę na kogoś innego. I to będzie dla was ulga. Ulga, radość, pomyślność. Super energia. Dziesiątka mieczy, dziesiątka denarów, paź kielichów, no. I tutaj zobaczcie, kończy się jakiś trudny czas, dlatego pokazało się, że to jest dla Was szczęście, bo to już było trudne. To już było po prostu coś, co Was tak osłabiało być może energetycznie, ale sprawiało Wam smutek, no. Dlatego to jest to wasze takie szczęście dla Was. Jest dziesiątka denarów, paź kielichów i teraz będzie można rozpocząć nową historię, nową znajomość, paź kielichów, nową historię. Będzie można się do kogoś na przykład odezwać, porozmawiać z kimś, Tak patrzeć z nadzieją w przyszłość, no bo coś trudnego, coś, co było dla Was bardzo trudne, po prostu się kończy. Zobaczymy, jakie są przeszkody. Rycerz buław. Na przeszkodzie może być to, że wciąż tutaj koziorożec będzie tak się zastanawiał. Ta osoba się zdystansowała, odeszła, już przestała pisać, ale na przeszkodzie jest to, że czyli teraz co? Czyli teraz gdzie tą uwagę, gdzie tą energię, gdzie ten czas kieruje w stronę kogo? Czy w stronę na przykład, jeżeli to jest zawodowo, w stronę jakiej pracy? Czyli co się dzieje z tą osobą? Nie tyle w myślach u tej osoby, ile co na przykład ta osoba teraz robi. To jest na przeszkodzie, że będziecie się interesować, będziecie myśleć o tym. Król denarów, no, siódemka kielichów. No właśnie, na przeszkodzie jest to, że to jest ktoś, kto wciąż wzbudza, będzie wzbudzał wasze emocje. Rycerz buław, król denarów. To, no faktycznie, słuchajcie, wygląda tak, że to jest ktoś, kto decydując się i odsuwając się od was, przekieruje większość swojej energii, czasu, pieniędzy, będzie teraz po prostu inwestował w coś innego. Ale to jest dla was szczęście, jest to słońce, jest ta radość. Ale na przeszkodzie jest to, że wciąż jesteście być może emocjonalnie związani z tą osobą, albo wciąż po prostu to wzbudza wasze emocje. Więc jeżeli się dowiecie, że ta osoba coś robi, coś tam jeszcze działa, jakoś takim, coś się dzieje w życiu tej osoby, bo jest stabilnie pokazane, to wciąż są te emocje na przeszkodzie. Zobaczymy wasze myśli. Sprawiedliwość. Drogie koziorożce, tutaj jest taka energia, że wy wiecie doskonale, że to jest najwyższy czas był, żeby to zrobić. Być może sami też do tego dążyliście. Tutaj to może być po prostu taki na przykład rozwód też z kimś jest za sprawiedliwość, czyli pisemne, na przykład kończycie współpracę z kimś i chcecie mieć to na piśmie, czy udokumentowane. Wiecie, że to jest, że nie dało się inaczej. Że nie dało się inaczej w tej sytuacji, że trzeba było to po prostu zakończyć. Ósemka denarów, paź denarów, szóstka buław. Zobaczcie, tutaj w waszych myślach jest, że teraz na przykład, teraz każdy może zająć się swoją pracą. Być może już w styczniu nie będzie wam z kimś po drodze zawodowo. Tak też może być, że wam się po prostu, jeżeli mieliście jakąś spółkę albo jakąś współpracę, to wam się te drogi zawodowe rozjadą po prostu. Paź denarów, szóstka buław. Może być tak, kochani, że wy macie po prostu inne spojrzenie na to, inne priorytety, inaczej widzicie swoją karierę i dlatego już wam jest nie po drodze, jeżeli to jest zawodowo, bo tu jest paź denarów, szóstka buław i chcecie czegoś innego. Być może ta osoba po prostu chciała czegoś innego zawodowo, wy po prostu całkowicie chcecie iść w inną stronę. Dopiero macie pomysł, ale prawdopodobnie to było rozbieżne. Cele mieliście rozbieżne, no, z tym kimś. Więc tutaj zawodowo jesteście nastawieni na sukces, ale macie jakiś swój pomysł, który będziecie chcieli realizować. Przeszłość.
Jest cesarz i królowa kielichów. Być może jest tak, że kochani, że brakowało Wam czasu dla rodziny. Tutaj zawodowo na przykład ta osoba, z którą współpracowaliście, albo cokolwiek mieliście z tą osobą do czynienia, wymagała od Was dużo czasu, dużo uwagi, dużo takiego poświęcenia i brakowało Wam czasu już na to, żeby zająć się na przykład osobami, na którym Wam bardzo zależy. Tak może być. Królowa kielichów. Zobaczcie tutaj, to jest przeszłość, no. To jest faktycznie mogło być tak, że brakowało Wam na to czasu, że tutaj ktoś zajmował Wam naprawdę bardzo głowę, albo ktoś to był taki absorbujący. Czwórka mieczy, piątka mieczy. Być może też, kochani, po prostu to była osoba, która ciągle wymagała takiej uwagi. O, piątka mieczy. Wy potrzebowaliście takiego odpoczynku z rodziną, na przykład z przyjaciółmi. Na to Wam brakowało czasu, bo to jest piątka mieczy. To jest ktoś, kto ciągle na przykład wprowadzał jakieś konflikty, albo miał jakieś sprawy do załatwienia, albo ciągle ta osoba była jakaś taka niezadowolona, albo na przykład taka marudząca po prostu. I dlatego być może właśnie w styczniu będzie tak, że Wam się te drogi całkowicie rozejdą. Przy sprawiedliwości jesteście na to gotowi. Tutaj na przeszkodzie pokazało się, że to jest ktoś, kto będzie wzbudzał Wasze emocje. Nadal będziecie zainteresowani, co ta osoba teraz robi, jak działa, jak się jej powodzi. Ale tutaj to jest ktoś, kto zajmował Wam za dużo czasu, po prostu. Za dużo czasu, za dużo uwagi. Ta osoba być może chciała być w takim centrum wydarzeń, zawsze na pierwszym miejscu. Teraźniejszość, szóstka kielichów. O, pięknie. W teraźniejszości w styczniu będziecie mieć kogoś, kogo uważacie za bratnią duszę przy sobie. Lub po prostu będziecie mieć czas teraz na kogoś takiego. Siódemka buław, dziewiątka denarów, trójka mieczy, król kielichów. Może być tak, słuchajcie, i koziorożce drogiej. To już jest specyficznie tak, ale to są czytania ogólne i jest na cały miesiąc, więc też trzeba dać szansę, żeby ta energia się zadziała po prostu, bo to jest, ja robię z intencją na przyszły miesiąc dopiero, który się będzie zaczynał. Bo tutaj jest tak pokazane, że zrobicie miejsce właśnie na kogoś, kto będzie waszą bratnią duszą. To jest ktoś, kto będzie mógł mieć po prostu to miejsce, tą przestrzeń. Zrobicie przestrzeń na kogoś takiego. Bardzo możliwe, że właśnie taka osoba pojawi się u Was w styczniu w Waszym życiu. Lub jeżeli to jest ktoś, kto po prostu już jest, to będzie miał więcej teraz Was. O, bardziej Was ta osoba będzie czuła przy sobie, bo będzie większa przestrzeń na to. Bo tutaj wygląda na to, że to jest ktoś, kto Być może starała się ta osoba właśnie gdzieś zainteresować Was sobą, bo to jest ktoś, kto przy Was był, jeżeli już znacie tą osobę, ale właśnie, ale gdzieś tak ciągle w tle. Ciągle ta osoba była w tle, no. Być może próbowała zainteresować Was swoimi sprawami, ale gdzieś to tak było, nie mieliście na to po prostu przestrzeni, no. A teraz będzie mag. Wygospodaruje dla Ciebie czas i miejsce i swoją uwagę. No, czyli tutaj w teraźniejszości najważniejsza będzie bratnia dusza. Najbliższa przyszłość, perspektywy, a z buław. Zobaczcie. Możecie wzniecić, kochani, możecie wzniecić w styczniu relację właśnie z tą bratnią duszą, czyli albo to jest ktoś, kogo już znacie, kto jest w waszym życiu, ale tak jak mówiłam, był w tle, albo to jest energia kogoś, kto się pojawi, bo będzie przestrzeń na to, żeby ta osoba się pojawiła w waszym życiu. No jest dużo pasji. To jest, ja to tak czuję, że to jest taka relacja z kimś, gdzie macie podobne zainteresowania, podobne poczucie humoru, być może właśnie no, rozumiecie się bez słów, macie takie poczucie, że to wszystko, jeżeli to was coś interesuje, to tą osobę też to interesuje, że to jest takie żywe bardzo. Diabeł, rydwan, paź buław, siódemka denarów. No wejdziecie w to, powiem wam, bardzo mocno. Pochłonie was to. I tutaj tak to wygląda, że drogie koziorożce, że uwolniliście się od kogoś. Tutaj nie tyle, że to było toksyczne, ale po prostu wam się gdzieś te drogi mocno rozjechały. Cele, priorytety, plany wam się to mocno rozjechały. I zaraz na to samo, na to miejsce dosłownie przychodzi po prostu ktoś inny, właśnie bratnia dusza z inną energią, ale z taką pasją, z takim... To jest ktoś, kto was wciągnie być może w swój świat. Zobaczcie, tutaj jest było pokazane, że ta osoba była w tle, bo nie było tej przestrzeni i w momencie, jak będzie większa, jak otworzycie po prostu się na to bardziej, to jest ktoś, kto wejdzie całym sobą. No, jest rydwan, paź buław, siódemka denarów. No. Zacznie to po prostu w styczniu będziecie mieć takie poczucie, że zacznie to iść do przodu, że z każdym dniem, z każdym tygodniem po prostu czujecie się, będziecie się czuć coraz bardziej związani z tą osobą, coraz więcej spraw będziecie mieć wspólnych, coraz więcej sobie do powiedzenia, że ta bliskość będzie taka namacalna aż. No, to będzie po prostu szło. Paź buław, siódemka denarów. Będziecie mocno i szybko rozwijać jakąś znajomość właśnie z tą bratnią duszą. Naprawdę, to będzie tak, poczujecie to w styczniu, że to jest, że to się naprawdę mocno dzieje. Królowa mieczy, rycerz kielichów. Będziecie tego, drogie koziorożce, będziecie tego świadomi, świadome, że to jest ktoś, kto po prostu zaistniał, ta osoba zaistniała już w waszym życiu. Królowa mieczy, będzie świadomie wpuścicie kogoś do swojego życia i po prostu pozwolicie na to, żeby to mocno szło, szybko szło do przodu. Wasze nastawienie? Dwójka buław.
Myślę, że wasze nastawienie w tej sytuacji jest taka, że to jest wasza decyzja, że jesteście po prostu właśnie bardzo świadomi tego, co się dzieje i że ta osoba wchodzi do waszego życia tak mocno, że zajmujecie się teraz też czyimiś sprawami, nie tylko swoimi, całkiem nowej osoby, ale że pozwalacie na to, żeby wasze życia się tak, wasze sprawy, wasze takie codzienność nawet się tak splatała. To jest wasz wybór. Takie macie nastawienie. Ja wiem, co ja wybieram, wiem, co ja robię. Dwójka mieczy, as mieczy. I tutaj zobaczcie, nawet jeżeli będą jakiekolwiek wątpliwości w Was, bo mogą się pojawić, to Wy je będziecie albo rozwijać, znaczy w tym sensie, że no nie rozwijać, będziecie je rozwiewać, o, to chciałam powiedzieć, albo będziecie je rozwiewać, albo będziecie dyskutować, rozmawiać z tą osobą o tym, as mieczy, wyjaśniać to. Albo sami dwójka mieczy, as mieczy będziecie po prostu dochodzić do tego wniosku, że żeby te wątpliwości odsunąć, nie będziecie sabotować tego, tylko wręcz przeciwnie. Będziecie tak jakby wszystko, co będzie Wam się wydawało, że jest nie tak i na niekorzyść, będziecie starać się wyjaśniać albo sami sobie w głowie, albo razem z tą osobą. Jest as mieczy, as kielichów. No wasze nastawienie jest, zobaczcie, takie. Chcę prawdy, chcę szczerości, chcę klarowności i po prostu otwieram się. As kielichów. Otwieram się na tą miłość, na przyjaźń, na to uczucie, na tą relację. Otwieram się całym sobą, całą sobą. A co z zewnątrz, kochani? Koło fortuny. No, zobaczcie, jaka piękna energia. Koło fortuny mówi, to jest energia, która przychodzi z zewnątrz, czyli tak nie do końca też macie na to wpływ. I to mówi o tym, że po prostu tak ma być. To się miało zadziać właśnie w tym czasie. To jest tak, jakby ta osoba po prostu czekała na to, aż będzie w waszym życiu przestrzeń na tą osobę. Tak jakby wszechświat po prostu czekał, aż zrobicie taką naprawdę dużą przestrzeń, bo tutaj pamiętacie, z kimś właśnie już wam jest, ktoś się dystansuje, ktoś odpuszcza, ktoś się odsuwa i po prostu robi się miejsce i dlatego wszechświat mówi, dobrze, jest miejsce, teraz ty możesz wchodzić. Tak to działa, no, czyli ktoś się pokazuje po prostu z przeznaczenia. Tak ma być, cokolwiek się ma pomiędzy wami zadziać, cokolwiek macie przejść razem, to tak ma być, no. Zobaczcie, to jest ktoś, kto jest wisielec, tutaj jest trójka denarów, trójka kielichów i głupiec. To jest ktoś, kto tak samo czekał na tą szansę w życiu, żeby właśnie do was przyjść. Tak jakby wszechświat czekał, aż będzie u was przestrzeń i miejsce. Ta osoba czekała też, aż wy się pojawicie, po prostu aż będziecie bardziej dostępne, jeżeli ktoś taki już był gdzieś tam w tle, a jeżeli to jest całkiem nowa osoba, no to po prostu to jest ktoś, kto też czekał. Trójka denarów, trójka kielichów i głupiec, zobaczcie, no fajnie to wygląda. Będziecie razem coś robić, będziecie razem coś tworzyć, będziecie się tym cieszyć. Cokolwiek będziecie po prostu razem robić, to będzie taka dużo radości. Dużo radości. Tutaj też nie ma, przy tych kartach nie ma takiej Bo tutaj pokazała się ta obsesja, jest as buław i ten diabeł, czyli tej obsesji będzie trochę, ta pasja naprawdę będzie ogromna, ale tutaj z zewnątrz przychodzi ktoś, kto chce Wam dać tą wolność, czyli nie chce zawładnąć całą Twoją przestrzenią, nie chce zabrać Ci całego Twojego czasu, nie chce, żeby było mnie za dużo i tego samego chcę od Ciebie. No, czyli cieszmy się swoim towarzystwem, jeżeli coś robimy wspólnie, to po prostu niech to będzie radość, niech to będzie przyjemność, ale bez takiego kontrolowania, bez takiego obsesyjnego po prostu zawłaszczenia drugiej osoby. Kupiec, no, nowa historia, super. Nadzieje lub obawy? Księżyc. No może być tutaj. Tutaj te wszystkie te wątpliwości odsuwacie szybciutko lub wyjaśniacie, as mieczy, wyjaśniacie, bo chcecie się otworzyć, znaczy otwieracie się właśnie na tą miłość, na tą przyjaźń, na tą relację, otwieracie się, więc jest ten as mieczy, to jest albo wyjaśniacie to wspólnie, albo sami sobie w głowie. No ale gdzieś ten księżyc, gdzieś taka niewiadoma jest. Być może czasami taki niepokój też się pojawia. Szóstka denarów, król mieczy, królowa denarów, siódemka mieczy, królowa buław. Tak już zajrzałam Wam głębiej, zobaczcie, jest szóstka denarów, król mieczy. To jest ktoś, kto będzie się starał to wyjaśniać. Myślę, że ten as mieczy, który jest w Waszym nastawieniu, właśnie mówi to, że będziecie wspólnie wyjaśniać. Wszystkie wątpliwości, to co się w Was dzieje, będziecie wyjaśniać. Król mieczy to jest ktoś, kto po prostu nie boi się trudnych pytań i Wy o tym wiecie. Szóstka denarów. Niech będzie równowaga. Chcesz? Zapytaj. Jestem dostępny, dostępna. Pytaj, wyjaśnijmy to. Królowa denarów. I to będzie działało. U Was to będzie działało. Będziecie mieć takie poczucie, dobrze, po prostu odpowiada mi to. Jest ta siódemka mieczy, królowa buław. To mnie tak zastanawia, słuchajcie, bo to jest wewnątrz Was, no. Może być, drogie koziorożce, jeszcze taka sytuacja, że gdzieś przy Was ktoś się tam tak będzie jeszcze kręcił. I to już po prostu zobaczycie w styczniu, bo to jest, zobaczcie, ile kart dołożyłam, czyli nawet przed samą sobą się będziecie starały na przykład do tego nie przyznać. I prawdopodobnie się też nie przyznacie tej osobie. To jest taka świadomość, że po prostu gdzieś ktoś, jesteście na tyle atrakcyjne będziecie w styczniu lub atrakcyjni, że ktoś po prostu się tak przy Was będzie chciał właśnie zakręcić, poznać Was. Jakaś taka sytuacja będzie i to schowacie głęboko do środka. Nie będziecie ani chciały rozmawiać o tym same ze sobą, ani myślę, że z tą osobą również. No, zatrzymacie to dla siebie. Jaki rezultat? Pustelnik. No na koniec miesiąca, bo to też jest taka energia, z którą będziecie wchodzić później w miesiąc luty już, będzie, ja tego pustelnika to bardziej odczuwam jako taką energię, gdzie z tą osobą razem wejdziecie w taki swój światek, że będziecie na przykład mieć takie sprawy, o których tylko wy wiecie, których na przykład, które wy tylko rozumiecie, że to nie jest ten pustelnik, to jest, że wy się zdystansujecie, tylko wy razem z tą osobą będziecie mieć właśnie taki swój kącik, no, trójka buław, Świat, bardzo dobra energia. Zobaczcie. Koziorożce, bardzo dobra energia. Właśnie to jest, ja to tak czuję, że to jest ten pustelnik przy tej karcie, to mówi o tym, że ta bliskość będzie już na takim poziomie, że będziecie po prostu no, mieć właśnie swój taki kącik, swój własny taki mały światek. Trójka buław i świat. Ma to przyszłość. Ja powiem Wam, że tą kartę bardzo lubię. Naprawdę, ona mnie napawa taką nadzieją, taką właśnie przyszłością i mam nadzieję, że patrząc na nią, Wy też to czujecie. To jest rezultat, czyli to jest energia, z którą będziecie wchodzić następnego miesiąca. Zobaczcie, ma to naprawdę przyszłość. Tak jakby to, że zrobiła się przestrzeń, ta osoba się pojawiła w Waszym życiu, to też może być zawodowo, jak najbardziej kogoś poznajecie. I to, że to jest, zobaczcie, tutaj jest taka energia, że to jest ktoś, kto Wam tej przestrzeni całej nie chce zabrać. Mimo że jest ta pasja, mimo że jest to wszystko, o czym mówiłam, to tutaj to jest ktoś, kto Wam daje po prostu taką, daje Wam oddech, no i chce owszem tego też samego, ale to jest dla Was takie właśnie takie uzdrowienie. Nawet jeżeli tutaj się pojawiło, że już macie ten taki wspólny kącik, czyli macie tą bliskość taką, to jest bardzo ważne, to jednak ma to po prostu przyszłość, bo nie czujecie się tacy stłamszeni być może, że ktoś po prostu tak Wam wisi na karku, no, coś takiego, no, piękna energia, z którą wchodzicie do lutego, piękna. Piątka kielichów, wieża, szóstka mieczy. Może być też tak, że gdzieś w styczniu po prostu przyjdzie też ta energia kogoś, gdzie Wam się te drogi rozeszły tak całkowicie i może ta osoba na przykład wspomnieć o tym, że tęskni, że żałuje, że tak się wydarzyło. Może być taki akcent się jednak pokazał, ale zaraz jest wieża, że to już po prostu tak jest pokazane koziorożce, że to już nie działa. To już po prostu słowa i żale tak jakby już nie działają. Szóstka mieczy, wy już jesteście daleko od tego. Jaka rada dla Was na styczeń? To jest taka jest transformacja i król buław. To tutaj no muszę mówić o tym, że rada jest taka, że przyjmujecie do życia tą nową osobę i to jest ktoś, kto jest albo zajęta będzie ta osoba, albo to jest ktoś, kto ma jakieś swoje projekty, jakieś swoje pomysły, że po prostu ta osoba ma dużo do roboty. To jest po prostu, to będzie ktoś, kto być może też będzie Was tak napędzał, nakręcał po prostu do tego, do działania. Ktoś, kto lubi działać, ktoś, kto po prostu lubi, żeby się coś działo i to będzie dla Was taka duża zmiana. No. Może też tutaj ta rada jest taka, żeby dać się ponieść temu. A jeszcze kolejna rada, słuchajcie, jest dziesiątka buław, cesarzowa, paź mieczy.
Może być przy Was ktoś, kto albo się Was zapyta ta osoba, albo się zainteresuje Wami, jak to jest, że Wy sobie tak, żeby sobie z tym wszystkim poradziliście. No tutaj to jest, bo ja tutaj czuję, że to jest energia kogoś, kto gdzieś tam utknął w jakiejś takiej sytuacji, która jest dla tej osoby bardzo trudna. I może być tak, że w ciągu właśnie tego miesiąca ta osoba będzie zainteresowana Wami. Jakby sobie, jak to jest, z czym się na przykład interesujecie, co robicie w życiu, co robicie zawodowo. No jest ktoś taki. Ta osoba to jest ktoś, kto po prostu jest zmęczony i być może ta osoba też nie widzi wyjścia z tej sytuacji. No tak się pojawiło, że to jest ktoś, kto będzie zaciekawiony. Być może będziecie kogoś uczyć. Piątka denarów, kapłan. Jeżeli tak będzie, to drogie koziorożce, poczujecie się tak duchowo spełnione, spełnieni, że ktoś właśnie jest zainteresowany wami, ale pod względem takim, że macie coś do przekazania, macie coś do powiedzenia tej osobie. No. Przeczytamy jeszcze jakie przesłanie na styczeń. Archanioł Rafał. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Rafał przynosi zdrowie i obfitość. Pomoże Ci rozwinąć dar intuicji i wewnętrznych wizji. Wezwij go, jeśli potrzebujesz pomocy w tych dziedzinach życia. Archanioł Rafał ochrania także podróżnych. Jeśli planujesz zatem wyjazd, karta ta przyniesie Ci pomyślność. Jeśli jesteś uzdrowicielem lub też pragniesz nim zostać, Archanioł Rafał obdarzy Cię czystą, boską energią. Działa za pośrednictwem zielonego promienia uzdrawiania i równowagi. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony przejrzystym, szmaragdowym światłem i wezwij jego pomoc. Afirmacja. Jestem szczęśliwy, zdrowy i doświadczam obfitości. Piękna karta. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Dobre czytanie macie. Naprawdę. Jestem ciekawa Waszych komentarzy i oczywiście zachęcam do tego, żeby jeszcze w styczniu tutaj zaglądać. Niech się ta energia zadzieje. Tutaj to już część może z Wami rezonować, ale też, żeby to się zadziało, być może jesteście na którymś z etapów tutaj, więc dajcie sobie na to szansę. Zaglądajcie na mój kanał, sprawdzajcie, czy będzie rezonowało później też. Ja Wam tego życzę, bo wygląda to dobrze. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, piszcie, będziemy się umawiać. No i witam Was w nowym roku już. Wszystkiego dobrego.